Cześć, jestem Magda z Selfmastery.pl. Dzisiaj temat wprowadzania zmian przez świadomość. Opowiem o naszym typowym sposobie wprowadzania zmian, o tym, na czym polega różnica pomiędzy zwykłą zmianą a zmianą przez świadomość, o dwóch rzeczach, które pomogą Ci wprowadzić zmianę albo poprawić niechciane zachowanie dzięki świadomości i o tym, czemu i jak to działa. Właściwie chyba każdy na jakimś etapie życia chciał albo chce w sobie coś zmienić, ewentualnie pozbyć się czegoś, co go obciąża. I wydaje nam się, że jeżeli chcemy zmienić nasze schematy zachowania czy myślenia, to to będzie od nas wymagało wykorzystania konkretnych rzeczy, konkretnych narzędzi, typu zrozumienie, skąd wziął się problem, wiedza o tym, jak poradzić sobie z tym problemem. Przyda się też pewnie dyscyplina, wyznaczanie celów, planowanie, triki dla ułatwienia sobie zmiany, gotowość do poświęceń i działań, pewnie czasami mało komfortowych. Czyli podchodzimy do sprawy bardzo intelektualnie, logicznie. Analizujemy, skąd wziął się problem i szukamy rozwiązania. Najlepiej jak najskuteczniejszego i jak najszybciej działającego. I jak do tej pory to wszystko wygląda normalnie, ale problem zaczyna się w praktyce. Bo okazuje się, że nawet jak znajdziemy skuteczne rozwiązanie, nawet jak czarno na białym jest napisane, co trzeba zrobić, to i tak ciągle się potykamy po drodze. A jak już uda nam się coś zmienić, dzięki wielkiemu wysiłkowi, pracy, poświęceniom, to bardzo często po jakimś czasie wracamy do punktu wyjścia. Kiedy już myślisz, że udało ci się coś zrobić, coś zmienić i pozbyłeś się jakiegoś schematu zachowania, myślenia czy reagowania, on nagle wyskakuje w najmniej spodziewanym momencie. I w najmniej odpowiednim <laughs> momencie najczęściej. I wystarczy sobie przypomnieć, ile razy obiecałeś sobie, że nie będziesz jadł chipsów albo słodyczy, a i tak ciągle to robisz. Przypomnij sobie, ile razy miałeś się nie denerwować na szefa, na dzieci, na żonę, męża, przyjaciela, na innego kierowcę itd. Ile razy postanawiałeś się nie przejadać albo jeść zdrowo? Ile razy obiecywałeś sobie, że nie będziesz odkładał rzeczy na później, na ostatnią chwilę i zabierzesz się za pracę wcześniej, po czym znów odkładasz rzeczy na ostatnią chwilę? Wygląda na to, że sama wiedza o tym, co trzeba zmienić, jak to zrobić i posiadanie narzędzi, które wydają ci się skuteczne, to jest za mało. Ciągle wpadasz w tę samą pułapkę i nie za bardzo rozumiesz, czemu tak się dzieje. Dlaczego nie możesz uniknąć pułapek i dlaczego nic się nie zmienia, mimo twoich wyczerpujących prób i ciągłych niepowodzeń, ciągłych porażek. Zupełnie jakbyś się niczego na tych porażkach nie uczył. Dlaczego zostajesz taki sam, jak byłeś? Dlaczego ponosisz kolejną porażkę? Przecież chcesz tej zmiany. To co tu jest nie tak? I znów analizujesz. I znów przygotowujesz się do kolejnej próby. I tak w kółko. Za każdym razem z coraz mniejszą wiarą w swoją skuteczność i nadzieją na powodzenie.
A w międzyczasie dalej robisz rzeczy, których obiecałeś sobie nie robić, dalej robisz rzeczy, o których wiesz, że nie są dla ciebie dobre i nie robisz tych, które wiesz, że są dla ciebie dobre. Nic się nie zmieniło. Wracają stare przyzwyczajenia. W dodatku nie wiadomo, dlaczego tak się dzieje. Bo przecież teoretycznie robiłeś wszystko jak należy. Ale tylko pozornie nie wiadomo, czemu tak wychodzi, bo tak naprawdę to jest dość oczywiste. Problem nie jest tam, gdzie go szukasz. Nie tkwi w samej zmianie ani w narzędziach. Tkwi w metodzie wprowadzania zmiany. Co mam na myśli? Sposób, w jaki próbujesz się naprawić albo coś zmienić, zawodzi, bo zostajesz na poziomie narzędzi, a nie sięgasz do prawdziwych przyczyn. Szukasz kolejnych sprytnych sposobów na zmianę, które są dokładnie na tym samym poziomie, na którym pojawia się problem. I nic dziwnego, że to wszystko nie działa. Nie jesteś świadomy tego, jakie siły w tobie działają. Nie jesteś świadomy tego, że twoje myśli, uczucia i czyny po prostu się rozjeżdżają, powodują wewnętrzne rozdarcie, bo każdy z tych elementów ciągnie w inną stronę. A twój sposób na to, żeby nad tym wszystkim zapanować, to siła. I właśnie dlatego wprowadzasz twarde zasady, dyscyplinę, twarde reguły, posługujesz się siłą woli, a to i tak nie działa. Problem w tym, że w ten sposób próbujesz kontrolować umysł przez umysł. Wprowadzasz podział. Jedna część ciebie występuje przeciwko drugiej i próbuje ją kontrolować siłą. Dwie części ciebie, które mają źródło w tym samym miejscu, w twoim umyśle, pełnią rolę strażnika, który pilnuje, i więźnia, który ma być resocjalizowany. To nie działa, a przynajmniej nie działa długo, bo to nie jest najlepszy sposób. I to nie działa nawet w oczywistych sytuacjach. Nawet wtedy, kiedy w oczywisty sposób zachowujesz się autodestrukcyjnie. Na przykład, jak jesteś uzależniony od czegoś, co z zasady cię niszczy i na poziomie intelektualnym dobrze to wiesz, ale to nie zmienia faktu, że robisz to dalej i nie wiesz czemu. Bo nie masz pojęcia, co się z tobą dzieje. Ale szybko znajdujesz sobie wytłumaczenie na poziomie umysłu, bez zbędnego wnikania w prawdziwe przyczyny i kontynuujesz to, co robiłeś zawsze. Z tego wszystkiego wynika prosty fakt, że rozpoznanie sytuacji, siła i narzędzie to za mało. Nawet jeżeli na logikę wiesz, że to, co robisz, nie jest dla ciebie dobre, to brakuje ci mocy, żeby realnie wprowadzić zmianę. Intelekt i siła to za mało, jeżeli to wszystko ma być skuteczne. Przecież wiele osób wie, że powinna zamienić fast foody i słodycze na zdrowe jedzenie i ćwiczenia. Ale jak przychodzi co do czego, to ludzie zostają przed telewizorem na kanapie. Działają w oparciu o schematy umysłu, który kieruje ich zachowaniem. A kiedy próbują wprowadzić zmianę, robią to w standardowy, siłowy sposób, czyli wyznaczają sobie reżim ćwiczeń i dietę i zmuszają się, żeby to wszystko realizować.
I znów to wszystko na poziomie umysłu. Muszą się do wszystkiego zmuszać. A muszą się zmuszać, bo rozwiązanie siłowe automatycznie wywołuje opór. Bo mamy dwie części ciebie, które są w opozycji. Przez to zmiana jest trudna, a ego nie lubi się męczyć, lubi chodzić utartymi ścieżkami. Dlatego ludzie się poddają po niedługim czasie i wracają do starych przyzwyczajeń, do starych nawyków. A mimo to ciągle żyjemy w przekonaniu, że tryb walki ze złymi przyzwyczajeniami wyciągnie nas ze schematów naszego umysłu, z naszych nawykowych reakcji i działań. Ale tak się nie dzieje. Im bardziej staramy się czegoś uniknąć, tym zmiana jest trudniejsza. Jeżeli chcesz uniknąć palenia i robisz to na siłę, czyli stawiasz w opozycji jedną część umysłu do drugiej, przygotuj się na ciężką walkę. To nie jest dobry sposób na uniknięcie czegokolwiek. Jak to możliwe? Dlaczego unikanie nie pozwala uniknąć? I dlaczego ciągle błądzimy? Czemu to wszystko musi być takie trudne? Bo brakuje nam zrozumienia. Niby wiesz, co robić, niby widzisz i słyszysz, ale to nie pomaga, bo nie rozumiesz. Na każdym kroku robisz coś nie tak albo się potykasz i ciągle ci się wydaje, że wiesz, co robisz i że jesteś perfekcyjnie wszystkiego świadomy i że wszystko rozumiesz. Ale tak nie jest. Co w takim razie pomoże? Pomoże rezygnacja z przekonania, że już teraz jesteś świadomy i rozumiesz. Bo to jest tylko przeszkoda dla twojej świadomości, której nie jesteś świadomy przez arogancję swojego umysłu. Jeżeli zrezygnujesz z przekonania, że jesteś świadomy, zaczniesz się starać o to, żeby być bardziej świadomym i o to chodzi. Bo uwierz mi albo nie, ale teraz nie jesteś świadomy, mimo że wydaje ci się inaczej. Nie masz zielonego pojęcia, co się dzieje pod powierzchnią. Nie wiesz, jakie myśli ci towarzyszą, jakie emocje i jakie to wszystko ma odbicie na zewnątrz, w twoim zachowaniu, w twoim życiu. I nawet nie chcesz tego wiedzieć, bo ciągle starasz się zdusić te wszystkie emocje i myśli. I w ten sposób próbujesz zapanować nad sobą, żeby coś zmienić. Tłumisz to wszystko, żeby siłą trzymać się swojego postanowienia do momentu, aż tama pęka, bo ile można tłumić? Rozwiązanie jest prostsze niż myślisz i przeciwne do tego, co myślisz. Nie potrzebujesz wcale kontroli i tłumienia, wręcz przeciwnie. Potrzebujesz przyglądać się temu, co się pojawia bez zmieniania tego. Potrzebujesz świadomości bez osądzania, które jest poza umysłem. W ten sposób możesz się kontrolować, nie kontrolując się na poziomie umysłu. Umożliwia to prosta obserwacja. Wtedy nie ma jednej części przeciwko drugiej. Wtedy jesteś poza częściami, jesteś całością, obserwatorem schematów własnego umysłu. Wkraczasz w krainę mocy, bo za tym, co robisz, stoi pozytywna intencja wspierająca twoje życie. Chcesz porzucić destrukcyjny schemat.
Nasza natura, która teraz jest przykryta przez schematy umysłu, dąży do tego, żeby podtrzymywać nasze życie, dąży do dobrych wyborów dla nas. Dlatego, kiedy wychodzimy poza uwarunkowany umysł, to zaczyna działać, to zaczyna dziać się samo, bez wysiłku. Jaka jest różnica pomiędzy standardowym sposobem wprowadzania zmian, a robieniem tego przez świadomość? Mniej więcej taka, jak pomiędzy siłą i mocą. Moc odnosi się do przyczyn, a nie do samych objawów. To jest coś, w co niewiele osób wierzy i to rozumie, chociaż to jest oczywiste. Prosty przykład. Załóżmy, że ważysz o 100 kg za dużo, jesteś otyły i z tego powodu masz kłopoty z sercem. Jakie są opcje? Lekarz może ci przepisać leki na serce, ale długofalowo na pewno rozsądniej byłoby odnieść się do szerszego kontekstu, do przyczyn kłopotów z sercem. I wcale to nie będzie jedzenie. Należałoby się zastanowić, skąd u ciebie uzależnienie od jedzenia. Co pozytywnego daje ci jedzenie na poziomie emocjonalnym, do czego go używasz? Bo wbrew pozorom, sednem nie będzie uzależnienie od jedzenia i rozwiązanie tego problemu, tylko to, co jedzenie ci daje. Czemu jesz za dużo? Tak samo jest z naszymi zmianami. Próbujemy posługiwać się siłą, która nie dotyka przyczyn. A co jest przyczyną przeszkód w związku z Twoim dążeniem do zmian na lepsze, czy pozbycia się niechcianych zachowań? Nie, nie jest to brak siły woli ani dyscypliny. Przyczyną jest identyfikacja z problemem, która sprawia, że de facto stajesz się problemem. Mówisz, jestem zły, jestem zazdrosny, jestem nieodpowiedzialny. Twoja identyfikacja z problemami jest pomyleniem nieba z chmurami. Problemy są chmurami na tle nieba, które jest naszym rozwiązaniem, ale niebo może istnieć bez chmur, a chmury bez nieba nie. Jeżeli z pozycji nieba popatrzymy na chmury, zobaczymy, co było pierwsze i pierwotne. Jeżeli będziesz w stanie zachować świadomość, kiedy zachowujesz się w sposób, w który już nie chcesz dłużej się zachowywać, odkryjesz w sobie zmianę. Obserwowanie się stawia cię poza schematem. Przestajesz być jego częścią, przestajesz być od niego zależny. To, że jesteś świadomy, zmieni twoje działania. I ja wiem, że może trudno w to uwierzyć, ale sprawdzałam to wielokrotnie. To działa, bez względu na to, jak niewiarygodnie brzmi. I nie będziesz musiał wtedy niczego kontrolować, bo nie da się robić niczego złego, ani sobie, ani innym, w stanie świadomości, bo to jest stan, który naturalnie powoduje, że podążamy za tym, co wspiera nasze życie, co wspiera nasze dobro.
Dlatego w stanie świadomości wiele rzeczy po prostu znika. Znikają dylematy, znikają problemy, a konkretnie znika to, co jest negatywne, bo to, co negatywne, nie wspiera życia. A to jest nasze naturalne dążenie, dlatego wszystko układa się bez wysiłku, bo stoi za tym moc. Zamiast kontrolować gniew, świadomość sprawi, że wyjdziesz ponad gniew. Zamiast kontrolować na siłę swoje jedzenie słodyczy, świadomość sprawi, że one po prostu się od ciebie odkleją. Czym właściwie różnią się od siebie siła i moc? Od razu chcę powiedzieć, że w starciu siły z mocą zawsze w końcu wygra moc. To jest najważniejsze. Moc dotyczy tej części nas, która jest dobra i szlachetna. Moc podnosi na duchu, jest czymś wewnętrznym, niezależnym od zewnętrznych dopływów energii. Siła jest czymś, co potrzebuje zasilania z zewnątrz, o co trzeba się stale starać, zabiegać. Moc tego nie potrzebuje. Moc jest związana z całością, siła z polaryzacją. Żeby wprowadzać zmiany siłowo, musimy zwalczać opór, który paradoksalnie jest wynikiem użycia siły, bo tak jak mówiłam, użycie siły wywołuje polaryzację. Tworzy dwie części. Jedna jest przeciwko drugiej. I naturalne wtedy jest to, że będzie opór, jeżeli pociągniemy w którąś stronę. I przez ten opór wydaje nam się, że musimy mocno walczyć o zmianę. W rzeczywistości sami sobie rzucamy kłody pod nogi, używając siły. Poza tym siła niesie ze sobą wartościowanie, wygrany, przegrany, a to z kolei wiąże się z poczuciem winy albo porażki. Siła cię po prostu osłabia. Moc energetyzuje, wspiera, dodaje energii sama z siebie. Wiąże się z tym, co jest dla ciebie dobre na dłuższą metę. Wynika ze zjednoczenia swojego życia z tym, co wspiera życie. A jeżeli tak zrobisz, zmiana nastąpi sama, bo to jest naturalny porządek rzeczy. Każdy organizm chce przetrwać. Siła ma zasadę, że cel uświęca środki i wiąże się z celami krótkoterminowymi raczej, z poczuciem władzy, z poczuciem dominacji. Jest w pewnym sensie atrakcyjna, ale niesie ze sobą pułapkę i pustkę. Pewnie znasz ludzi, którzy osiągnęli swoje egoistyczne cele finansowe i biznesowe kosztem innych, kosztem środowiska, ale odczuwają pustkę, dlatego że ich cel nie wspierał tego, co dla nich dobre. Stał się pustym osiągnięciem. Nawet nie można tego nazwać sukcesem, bo cele z takiej motywacji powodują dużo cierpienia. Wątpliwy sukces. I nie chodzi mi o to, że pieniądze są złe. Chodzi raczej o to, jaka intencja towarzyszy ich zarabianiu i w jaki sposób się to robi. Cele z poziomu siły są łatwiejsze do osiągnięcia, dlatego wiele osób czuje się skuszona nimi. Moc wymaga więcej, wymaga cierpliwości, dojrzałości, wytrwałości, szacunku, mistrzostwa. Nie jest drogą na skróty motywowaną szybkim efektem. Inaczej niż w przypadku siły, która gdzieś ma zasady i jest zdolna do tego, żeby je łamać w imię szybkiego efektu, zysku. Ale to nie odbywa się bez konsekwencji. Pogwałcenie zasad dla doraźnych korzyści jest jednocześnie zrezygnowaniem z mocy, pisze o tym Hawkins. To ma swoje konsekwencje i to poważne konsekwencje.
Co w związku z tym wszystkim? Z czym wiąże się lepszy sposób na zmiany? Z dwoma rzeczami. Ze współczuciem i uważnością, z której wynika działanie. Dlaczego akurat z nimi? Dlatego, że współczucie wzmacnia moc, a uważność pozwala na bycie świadkiem i prowadzi do nowej jakości działania. Współczucie wspiera to, co w nas dobre. Wspiera życie, więc jest związane z mocą. Żeby to było możliwe, współczucie musi obejmować wszystkich bez wyjątku. Ciebie, innych, wszystkich. I ja wiem, że to brzmi jak słabość i może się wydawać osłabiające, ale w rzeczywistości jest czymś, co niesamowicie wzmacnia. Osądzanie, ocenianie, krytykowanie, chowanie urazy i do siebie, i do innych sprawiają, że słabniesz. Ale o tym też mówiłam już w ostatnim filmie o współczuciu. Najprościej mówiąc, współczucie jest uzdrawiające dla ciebie i dla innych, bo też niesie ze sobą wybaczenie. Łagodność to nie jest słabość. I wystarczy przyjrzeć się takim ludziom jak Gandhi, żeby zrozumieć, co mam na myśli. Druga rzecz to uważność. Uważność można sprowadzić po prostu do bycia świadkiem, do obserwowania tego, co się dzieje i tego, co robimy, zamiast analizowania, kiedy próbujemy rozwiązać jakiś problem albo poprawić jakieś swoje zachowanie. Świadomość sama koryguje zachowania, które są niewspierające dla naszego życia. Nie potrzeba wcale żadnej walki, potrzeba bycia świadkiem. Możesz robić rzeczy, które są dla ciebie szkodliwe wtedy i tylko wtedy, kiedy nie jesteś świadomy. Problemy zaczynają znikać, kiedy skierujemy na nie naszą uwagę i to wystarczy. Dlatego nie warto napędzać poczucia porażki, poczucia winy i nadwyrężać siły woli, stosując siłowe rozwiązanie. Jest na to lepszy sposób. Uważność nie buduje oporu, który trzeba potem pokonywać. Dlatego zmiana jest naturalna, łatwa i trwała. Jeżeli chcesz zmniejszyć ilość papierosów wypalanych w ciągu dnia, po prostu je licz i zapisuj, albo pal świadomie, ale nie staraj się pozbyć tego nawyku. To samo ze słodyczami. Nie powstrzymuj się, po prostu jedz je jak zwykle, ale licz ilość cukierków i batoników. I jedz je świadomie. Zapisuj sobie. Notuj, ile razy dziennie robisz to, co chcesz przestać robić, albo to, co ci się nie podoba w tobie. Mówię o rzeczach typu wpadanie w gniew, przeklinanie, jedzenie, granie w gry, palenie. Tylko to zauważaj, nic więcej. Nie staraj się zmienić tutaj niczego i nie karć się za to, jeżeli jednego dnia będzie gorzej niż innego. Stosuj współczucie. Zmiana następuje dzięki Twojej intencji, która jest dla Ciebie dobra. To sprawia, że wspiera Cię moc, która naturalnie wspiera życie, a wtedy polegasz na niej, a nie na swoim umyśle, który jest skonfliktowany ciągle. Jeśli jesteś uważny, wiele rzeczy znika samoistnie, nie musisz ich wcale odrzucać ani z nimi walczyć. W stanie świadomości one po prostu nie są możliwe. Funkcjonujesz w ramach pola, które jest potężniejsze energetycznie niż to, czego do tej pory na siłę próbowałeś się pozbyć, co w praktyce umiejscawiało cię w tym samym polu, w którym istnieje problem.
Teraz jesteś poza nim, a problem po prostu znika. Stajesz się panem, ale nie panem, który musi ciągle wszystko kontrolować, ale panem, który jest i w którego obecności wyrastają dobre rzeczy. Chodzi po prostu o to, żeby być obecnym, świadkiem i biernym obserwatorem codziennych czynności swoich myśli i emocji. Chodzi o bycie tu i teraz. To zakłada, że nie będziesz myślał o niczym innym oprócz jedzenia, kiedy będziesz jadł. I nie będziesz myślał o niczym innym, kiedy będziesz się kochał. Nie będziesz myślał o niczym innym, kiedy będziesz jechał samochodem. Stąd nie działa schemat umysłu ani nawyk, bo odpowiadasz na rzeczywistość nie z poziomu umysłu, ale według tego, czego wymaga dana chwila, bo w niej jesteś. I wtedy twoje ciało, umysł i dusza współpracują w harmonii. Nie ma dwóch walczących ze sobą obozów. Zamiast zaprzeczać uczuciom i myślom i tłumić to wszystko, po prostu się przyglądaj, patrz. I nie chodzi tu tylko o pasywność, o lenistwo i samoobserwację. Chodzi też o działanie, bo kiedy działasz z chwili na chwilę, w pełni świadomie i uważnie, rodzi się nowy sposób działania, nowa jakość działania. I tak być powinno. Obserwowanie powinno do tego prowadzić, do nowej jakości działania. Świadomość rośnie powoli, ale rośnie. I dlatego trzeba mieć trochę cierpliwości. Z czasem i wysiłkiem będziesz coraz bardziej obecny. Zaczniesz odczuwać wiele rzeczy, których nigdy nie czułeś. Jak i dlaczego to działa? To działa, bo poza twoimi umysłowymi schematami potrafisz na głębszym poziomie rozróżnić, co wspiera życie, a co jest mu przeciwne. Intelekt nie jest dobry w podejmowaniu tego typu decyzji, bo kieruje nim umysł uwarunkowany przeszłością, który reaguje w oparciu o te schematy, a nie odpowiada na rzeczywistość adekwatnie, bo ją zniekształca. Można powiedzieć, że świadomość porządkuje to wszystko, porządkuje w nas to, co właściwe człowieczeństwu. Możesz się krzywdzić i krzywdzić innych tylko wtedy, kiedy brakuje ci świadomości. Im mocniej będziesz pracował nad uważnością i współczuciem i w miarę jak twoje działanie będzie nabierało innej jakości, tym więcej dobrego w twoim życiu będzie i tym lepsze ono będzie w ogóle. I sam akt zmian czy bycia dobrym nie będzie wymagał żadnego wysiłku, kiedy skupisz się na świadomości. Oczywiście to będzie wymagało wysiłku, żeby skupić się na świadomości, ale ten klucz otwiera wszystkie drzwi. To się dzieje samo, bo to, co wewnątrz, znajdzie odbicie na zewnątrz. To oczywiście uproszczenie, bo nigdy nie wiesz, w jakiej formie, nigdy nie wiesz, co to oznacza, ale dobre zmiany dają dobre odbicie w rzeczywistości. Twoja ogromna uważność, twoja wielka świadomość po prostu powoduje, że robisz wszystko, co jest dobre, bez tłumienia w sobie tego, co jest złe, a przez to pojawia się więcej dobrego. I wcale nie musisz walczyć z tym, co jest złe. Po prostu to znika, kiedy na to patrzysz. Zapalasz żarówkę w pokoju, a karaluchy się wynoszą.
Przez obserwację znika utożsamienie się z problemem, a to powoduje, że on po prostu znika, bo skoro nie jest tobą i ty nie jesteś z nim związany, w dodatku jest dla ciebie szkodliwy, to czemu miałbyś kontynuować dźwiganie ciężkich kamieni, które myślałeś, że są częścią ciebie? A kamieniami mogą być bardzo różne rzeczy. To może być gniew, zazdrość, nienawiść, przejadanie się. Jak to możesz zastosować? Wybierz sobie jeden ze schematów, który chcesz zmienić i stań się świadomym obserwatorem tego schematu czy zachowania. Nie identyfikuj się z nim. Nie mów jestem zły, nie mów jestem zazdrosny. Po prostu patrz, jak to się dzieje. Nie powstrzymuj niczego. Bądź świadkiem. Nie staraj się tego zmienić, a nie powstrzymać. Patrz na siebie, jakbyś patrzył na kogoś innego. Wtedy problem przestaje być twój. Obserwuj, jak się zmieniasz, bez siły i wyrzutów sumienia, naturalnie. To działa jeszcze z jednego powodu. Działa jeszcze z tego powodu, że świadomość nie jest uwarunkowana tak jak umysł. Nie da się jej zaprogramować. Można wytworzyć chmurę na niebie, przegnać ją wiatrem, ale z niebem nie można tego zrobić. Ono po prostu jest. I taka jest świadomość. Świadomość pozostanie zawsze wolna. To jest jej drugie imię. Automatycznie wybiera sobie to, co będzie upatrywać za najlepsze, bez względu na to, co powie ci twój umysł. Bo to jest w dużym uproszczeniu jej funkcja. Właśnie dlatego zmienia rzeczy bez przykładania siły i bez warunkowania. Robi to przez moc. A moc jest dostępna dla każdego. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli uważasz to wideo za ważne i przydatne dla siebie, podziel się nim z przyjacielem, polub je, zostaw mi swój komentarz. Jeżeli jesteś zainteresowany coachingiem, zapraszam na selfmastery.pl. Tam też możesz się zapisać do newslettera, do którego dołączam listę książek. Do zobaczenia.